Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na pierwszej gali Fistuniverse, jest ze mną Taxi Złotówa. Cześć, witam cię serdecznie.
No cześć, witam.
Powiedz, widzę, że ciężko ci jest oddychać. Czy się dobrze czujesz?
Nie no, chujowo się czuję, nie? Po przegranej trudno się czuć dobrze. Szczególnie po tak trudnym i wyczerpującym pojedynku.
Ale kręci, widzę, że się kręci w głowie. Czy stoisz na nogach, jest stabilnie, czy...
Nie no, jest wszystko okej, naprawdę. Dziękuję, że się martwisz, ale po prostu jestem mocno zmęczony. Ale wiem, że to jest ważne dla was, dla waszych widzów. To, żebym przyszedł i zamienił z wami kilka zdań, dlatego nie ma problemu, wszystko jest okej.
Czyli to była walka w pełnych rękawicach. Mimo wszystko polało się bardzo dużo krwi.
No tak, jakiś czas temu dosyć poważnie złamałem nos i ta kontuzja się bardzo szybko odnowiła.
Się odnowiła.
No trudno, no raczej do hotelu Paradise nie będę kandydował, więc nie zwracam tak dużej uwagi na wygląd, ale powinienem zwracać dużą uwagę na zdrowie i teraz bardzo, bardzo potrzebuję odpocząć i skoncentrować się na obowiązkach rodzinnych.
Na pewno to była bardzo widowiskowa walka, dałeś z siebie wszystko. Nie udało się jednak, powiedz mi, czym zaskoczył cię przeciwnik?
Wiesz co, nie zaskoczył mnie. Ja spodziewałem się, że to jest naprawdę bardzo dobry zawodnik. Ma nade mną przewagę warunków fizycznych, dlatego nie chciałem z nim bić się w stójce. Sądziłem, że uda mi się sprowadzić walkę do parteru, tam zająć jakąś dominującą pozycję. Jednak w parterze także okazał się bardzo, bardzo silny. No i
Czego zabrakło?
po prostu umiejętności. No, Michał był tego dnia ode mnie dużo, dużo lepszy i życzę mu powodzenia. To była jego pierwsza zawodowa walka, ale no jest to doświadczony, dobry zawodnik i wróżę mu naprawdę, myślę, dobrą karierę w tych freakowych pojedynkach.
Czy teraz chwila odpoczynku, czy planujesz już kolejną walkę?
Nie, zdecydowanie planuję teraz odpocząć, skoncentrować się na obowiązkach rodzinnych. Miesiąc temu urodził mi się synek i potrzebuje on teraz czasu, opieki i zdrowego, zaangażowanego taty w domu. Dlatego na tym się teraz skoncentruję.
Na tę chwilę, co byś zmienił, jak gdybyś miał wejść jeszcze raz do oktagonu?
Trudno powiedzieć, no, co bym nie zmienił, myślę, że wynik mógłby być podobny, bo po prostu Michał był dużo lepszym zawodnikiem i niewiele by dało. To by nic nie dało, jak to mówi znany fighter właśnie z WCA.
Jak się czujesz teraz po przegranej? Masz ochotę to wszystko zakończyć, rzucić, czy nie poddasz się i spróbujesz wrócić do treningu?
No, czuję się bardzo chujowo, ale oczywiście się nie poddam, bo jestem zawziętym skurwysynem, który nigdy nie odpuszcza. Potrzebuję po prostu troszeczkę odpocząć. To była piąta zawodowa walka dla mnie w tym roku. Od ponad roku naprawdę bardzo ostro zapierdalam, trenuję, skoncentrowałem się w 100% na przygotowaniach do sportu walki. Ale teraz zdecydowanie czuję, że potrzebuję troszeczkę odpoczynku, tak.
Odpoczynku. Dziękujemy Ci bardzo za widowiskową walkę. Nie będę Ci już męczyć, bo widzę, że potrzebujesz odpoczynku. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że to będą słowa wsparcia, bo tego na pewno Taxi Złotówa potrzebuje. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, Monika, i pozdrawiam, cześć.
Dziękujemy.